Media społecznościowe pełnią istotną rolę w promowaniu kultury i sztuki, umożliwiając artystom i organizatorom wydarzeń dotarcie do szerokiego grona odbiorców. Dzięki nim możliwe jest również budowanie społeczności, angażowanie obserwatorów oraz efektywne komunikowanie się z grupą odbiorców. Sędziszowski Dom Kultury, chcąc być bliżej mieszkańców, aktywnie działa w mediach społecznościowych, promując nie tylko swoją działalność, ale przede wszystkim umożliwiając każdemu uczestniczenie w życiu kulturalnym na bieżąco. Media społecznościowe pozwalają Miejsko-Gminnemu Ośrodkowi Kultury w Sędziszowie Małopolskim dzielić się informacjami, zdjęciami i wideo z mieszkańcami gminy. Social media umożliwiają instytucji również dotarcie z aktualnościami i swoją działalnością do szerokiego grona odbiorców. Pracownik Sędziszowskiego Domu Kultury Magdalena Bielecka tłumaczy, jaką rolę w funkcjonowaniu ośrodka pełnią media społecznościowe.
Głównym celem, który przyświecają prowadzenie mediów społecznościowych w naszym Domu Kultury, jest budowanie zaangażowanej społeczności, która będzie swego rodzaju grupą miłośników kultury, świadomych odbiorców kultury lokalnej, jakże szerzej pojętej. W mediach społecznościowych informujemy na temat najnowszych wydarzeń, najnowszych koncertów, jak również pewnego rodzaju budujemy kronikę, publikując różne zdjęcia, materiały i uwieczniając to, co po prostu dzieje się w Domu Kultury. Każdy event, który odbywa się w Domu Kultury, jest okraszony pewną serią przygotowań, zarówno pod względem merytorycznym, jak i właśnie przygotowaniem na social mediach. Każde wydarzenie, które tworzymy, ma swoje miejsce w sieci, można powiedzieć. Na danym wątku dodajemy zarówno informacje na temat spektaklu, jak i zachęcające do wzięcia udziału w nim, uchylając rąbka tajemnicy, na jaki temat będzie dane przedstawienie, tudzież czego mogą się spodziewać widzowie i jaki styl, jaki charakter wydarzenia towarzyszy eventowi. Zaczynamy przede wszystkim od plakatu, które tworzy nasza pani plastyk. Dany plakat wrzucamy w różne formy, różne środki przekazu. Są to posty, są to relacje, są to też wydarzenia na żywo i poprzez plakaty, poprzez opisy, poprzez szczegółowe informacje odnośnie na przykład aktorów lub danego stylu spektaklu staramy się dotrzeć i rozpromować dane wydarzenie. Zarówno jest to także promowanie lokalnych zespołów, które działają w Domu Kultury, takie jak Blues, czy takie jak Zespół Pieśni i Tańca Rochy. Wspólnymi siłami staramy się ukazać zarówno pracę zespołów, można powiedzieć, od kuchni, jak i już efekty samej pracy, na występach.
Działalność Sędziszowskiego Domu Kultury obserwować można na różnych, najbardziej popularnych mediach społecznościowych.
Jeżeli chodzi o narzędzia, jakie wykorzystujemy, jest to przede wszystkim Facebook, Instagram, TikTok oraz YouTube. Facebook służy jako portal informacyjny do informowania na temat spraw bieżących, na temat wydarzeń, które będą się odbywały. Jest tam dużo zdjęć, tam jest ogół po prostu całości działalności mojej i wspierających osób, tudzież instytucji, całego ogółu. Jeżeli chodzi o Instagram, tutaj target jest troszeczkę inny, ponieważ staram się dotrzeć do młodzieży, szkół średnich, jak i młodych dorosłych, ponieważ jest to najbardziej zaangażowana grupa w tą platformę. Tam staram się bardziej zarówno informować o sprawach bieżących, ale bardziej staram się również budować kronikę, żeby ten profil wyglądał ładnie, żeby posty do siebie pasowały i żeby siatka wyglądała atrakcyjnie, żeby to była taka wizytówka działalności twórczej Domu Kultury. A jeżeli chodzi o nowo powstałą platformę, jaką jest TikTok, to jest bardziej forma rozrywki, pokazania tej luźniejszej strony naszej pracy i takiego może troszeczkę oderwania się od standardów i wyjścia poza kanony.
Profile Sędziszowskiego Domu Kultury aktualizowane są na wszystkich platformach na bieżąco.
Staram się, żeby na profilach każdego dnia umieścić coś nowego, żeby ci odbiorcy czuli się informowani codziennie, co się dzieje w naszej instytucji. Lecz częstotliwość postów oczywiście, że zależy od częstotliwości wydarzeń, które się odbywają. Wiadomo, że w okresie takiej wyższej częstotliwości działań posty ukazują się częściej, zarówno te promocyjne, jak i te upamiętniające różne wydarzenia, a w czasie, gdzie dzieje się troszeczkę mniej, staram się budować tą więź, budować tą interakcję z odbiorcami poprzez publikację różnych treści informacyjnych.
Mieszkańcy coraz chętniej i częściej wchodzą w interakcję z Sędziszowskim Domem Kultury w sieci. Serdecznie zachęcamy do obserwowania oraz systematycznego odwiedzania mediów społecznościowych Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury.